Żył król, co kochał żonę swą, piękną Mumtaz Mahal. Odsuwał od niej wszelkie zło, tak kochał swą Mumtaz. 14. dziecko dała mu, lecz noc zastała ją bez tchu. Tym wieściom nie chciał wierzyć król, odeszła Mumtaz Mahal.
Łez potoki lał zrozpaczony król, tak wielki był jego żal i ból. Czy miłość, którą od dziecka znał, na zawsze stracić miał? Łez potoki lał zrozpaczony król, tak wielki był jego żal i ból. Czy miłość, którą od dziecka znał, na zawsze stracić miał?
Zła śmierć zerwała życia kwiat, żegnaj Mumtaz Mahal. Król chciałby wiedział cały świat, jak kochał swą Mumtaz. Grobowiec wzniósł pod niebo aż, piękny jak zmarłej żony twarz. Przepych i blask bił z każdej sal, zbudował Tadż Mahal.
Z marmuru mur budowli tej, choć nic nie mogło wskrzesić jej. Każdy niech się dowie, jak czcić można miłość swą. Z marmuru mur budowli tej, choć nic nie mogło wskrzesić jej. Każdy niech się dowie, jak czcić można miłość swą. Minęło ponad 300 lat i zmienił się szalony świat. Lecz miłość przetrwa każdą z burz. Stać będzie.
Taj Mahal.
Byłem w pierwszej obsadzie Pszczółki Mai.
Piękna historia. No, ale mam coś do zrobienia. Muszę iść.
Piękna historia, tylko to co to miało wspólnego z pszczółką Mają? Maja Gucio, okej. Mamy kijek, który sobie przypłynął znikąd. Ale jeśli już przypłynął, to go sobie zapożyczymy.
Medytuję.
No to dobra, medytuj. Teraz ten tutaj. Pan, pani. Czy ktoś?
Zamiatam drogę przed sobą, żebym nie rozdeptał żadnego owada. Zatykam nos i usta, żeby żadne żyjątko mi tam nie wleciało, bo mogłoby sobie zrobić krzywdę. Moja religia zabrania zabijać.
A możecie zabijać nudę?
Muszę się spytać.
No to żeś mu pytanie ciekawe zasunął. Mamy kaplicę, ale nie Hindusi mają wstęp chyba tylko do jednej. To może ta? Idzie jakiś pan?
Witam, jestem kapłanem świątyni Durgi.
Szukam cmentarza, na którym spoczywają Hindusi.
W Varanasi nie ma hinduskich cmentarzy.
Że jak? Jakim cudem w Varanasi może nie być cmentarza, skoro Indrani wyraźnie powiedziała, że mamy złożyć kwiaty na grób dziadka na cmentarzu?
Hare Rama, Hare Rama, Hare Rama, Hare Rama.
Tutaj śpiewają jakieś pieśni religijne, nie będziemy im przeszkadzać.
Zanurzam sari w świętej wodzie, to błogosławieństwo. Święta woda, ale zimna.
A w Indiach ponoć jest ciepło, okej. Mamy chłopca. A, który rzuca kijki.
Wrzucamy tyczki do rzeki, żeby gołębie miały na czym siadać.
Aha, więc się troszczycie o gołębie, jak miło. Tak, byłem w Krakowie na rynku głównym, tam było dużo gołębi.
Hare Rama, Hare Rama.
Oni tylko śpiewają, nic ciekawego. Może rzucimy kijek też? Czemu by nie? Też zatroszczmy się o gołębie.
Żeby miały na czym siadać. I nie smrodziły nam, nie kupkały nawozy. Co? 2 3/4? No chłopczyż.
O, ja nieszczęśliwy! Przyleciałem opłakiwać odejście mojej kuzynki, zmysłowej, seksownej, rezolutnej gołębicy z Nowego Jorku.
Z Nowego Jorku?
Tak, moja biedna kuzyneczka próbowała znaleźć różową panterę. Moja kuzynka chciała tylko ochronić różowego.
O nie!
Zabiję się, naprawdę.
A ja mówiłem, że w tej grze nie pokażą śmierci nikogo. No nie, no nie. Ta gołębica, ta gołębica, którą spotkaliśmy na początku gry. Ta gołębica, która dostarczyła nam list od Shion, nie żyje. No dlaczego? Dlaczego? Ciekawe, kto ją zabił? Czyżby znowu panowie z BCB? Możliwe, ale nie dopuszczę na razie takiej myśli.
Nie płacz, odrosną. Też pamiętam moją pierwszą krótką fryzurę. Wcale mi się nie podobała.
Nie! Mam ogoloną głowę, bo jestem głównym żałobnikiem. Mój dziadek umarł. W hinduskiej tradycji główny żałobnik goli głowę.
Więc smucisz się nie z powodu włosów, tylko z powodu śmierci dziadka.
Nie smucę się. Dziś będziemy świętować śmierć dziadka.
Nie lubiliście go.
Kochaliśmy go.
Więc czemu świętujecie?
Bo dziś rodzi się na nowo. Nie można się smucić, to przynosi pecha.
Poprosił, żeby skremować jego ciało.
Nie musiał o to prosić. To naturalne. Jesteśmy Hindusami, taka jest nasza tradycja. Każdy Hindus pragnie, żeby jego prochy wsypano do Gangesu.
Więc nie jesteś smutny.
Będę tęsknił do dziadka, ale kiedyś jeszcze się zobaczymy. My, Hindusi, wierzymy, że umiera tylko ciało, nie dusza. Dusza mojego dziadka wkrótce reinkarnuje.
Reinkarnuje?
Powróci w nowym ciele, zależnie od karmy. Mój dziadek był dobrym człowiekiem, więc i karmę miał dobrą.
Rozumiem. Chciałbym zanieść kwiaty na grób. Możesz mi powiedzieć, gdzie jest hinduski cmentarz w Varanasi?
Przecież mówiłem, w Varanasi nie ma cmentarza. Hinduski cmentarz to rzeka.
Indrani by tego nie wiedziała? Przecież jest z Varanasi. Robi się coraz bardziej tajemniczo. Poszukam nagietków dla dziadka Indrani i wrzucę je do rzeki.
Namaste!
Namaste.
Namaste, namaste. Ten pan chyba miał nagietki, kapłan. Tak, ma na szyi. Więc może... Nie, to chyba fiołki. Chociaż...
Witam, jestem kapłanem.
Namaste.
No. On mówił to samo, my tylko się przywitaliśmy namaste. Więc... No.
No i właśnie, dlaczego Indrani nie wiedziała, że w Varanasi nie ma cmentarza? Nie wiadomo. Najpierw Jungli, teraz...
Przecież mówiłem, że potrzebne ci nagietki. To są fiołki.
Wiem, gdzie mogę znaleźć nagietki, ale to daleko stąd. Będę musiał długo jechać pociągiem z powrotem do Bum Bombaju.
Komu w drogę, temu czas.
Racja, więc nie traćmy czasu i idźmy. Jak mówię, no najpierw Jungli z tymi swoimi hamburgerami, w które zapłaci we wtorek, a teraz Indrani. Okej. Znowu wracamy do Bum Bombaju. Jeździmy, jeździmy, a w pociągu ci sami ludzie. Wow. Wszyscy latają w kółko. Nie tylko my. To mnie podtrzymuje na duchu.
Już wróciłeś? Namaste!
Namaste. Mogę cię o coś prosić? Pokaż mi, gdzie jest dworzec Wiktoria.
Dobrze!
Małe nieporozumienie.
No, nie teraz. Nie teraz. Najpierw musimy znaleźć nagietki. Ta pani sprzedawała kwiaty, więc może da nam nagietki. Ostatnio razem oczarowaliśmy kobrę jej męża.
Masz może nagietki?
Oczywiście, że mam.
Proszę, właśnie wróciłem z Varanasi. Muszę wrzucić nagietki do Gangesu.
Varanasi, święta rzeka Ganges.
Łatwo poszło.
Czekaj, skąd mam wiedzieć, że naprawdę chcesz wrzucić te kwiaty do Gangesu w Varanasi? Udowodnij to.
Jak? Jak mam udowodnić? Może zapytamy wróżkę?
Czym problem?
Przewidujesz przyszłość. Czy możesz potwierdzić, że te nagietki mam wrzucić do świętego Gangesu w Varanasi?
A kto ja jestem? Ossowiecki? Dobrze, pomogę ci, bo cię lubię. Znasz zasady. Pokaż mi dłoń. Jestem gadającą papugą. Różowy mówił prawdę. Właśnie przyjechał z nad Gangesu i... Coś niewyraźnie widzę. Stań na jednej nodze. Może odbiór będzie lepszy. Przed chwilą było dobrze. Jest. Teraz widzę doskonale. Pantera musi wrzucić nagietki do Gangesu, żeby spełnić prośbę dziewczynki. To jest prawda.
Dziękuję.
Proszę, wyślę ci fakturę.
Nagietki dla świętej rzeki Ganges.
Okej, więc udowodniliśmy. Wracamy po nagietki.
Przepraszam, że wątpiłam w ciebie. Pozdrów ode mnie Shivę.
Pozdrowie. Teraz muszę wracać na dworzec Wiktoria.
O, wróciła ta dziewczynka. Więc lecimy na dworzec Wiktoria po pociąg do Varanasi.
Wiktoria, właśnie tam idę, zaprowadzę cię.
Muszę ci powiedzieć, że zjawiłeś się w samą porę.
To chłopiec? Okej. Uuu. Nie fajnie. To już wolałem tamte miejsce, jak nas wywalili. No ale tym razem nie wywalą nas. Na szczęście nie wywalą nas. Jesteśmy z powrotem w Varanasi. Mamy nagietki. Rzucamy do Gangesu i spełniamy w końcu prośbę Indrani.
Dla twojego dziadka, Indrani.
No i Von Główke dzwoni.
Różowy, strasznie się u nas popsuła pogoda. Muszę porozmawiać z tobą o czymś bardzo ważnym. Wysyłam transport. Słyszysz mnie? Różowy!
Źle się dzieje na obozie Chilly Wa-Wa. Czułem to.
Czym prędzej wracajmy. Ale sytuacja chyba nie może być gorsza. No może być gorsza. Po prostu jest gorsza. Dobra, Von Główke zachowuje się jak cyborg.